Pani konto zostało zamknięte z powodu braku aktywności oraz środków finansowych, powiedziała urzędniczka z wymuszoną uprzejmością, nie odrywając wzroku od monitora. Regulamin jasno to określa. Słucham. Oliwia poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Przyszedł mi właśnie przelew na 37 złotych. To wszystko, co mam. Potrzebuję tylko wypłacić na leki dla mamy. Przepraszam, ale system nie pozwala na transakcję. Pani karta została zablokowana. Proszę się zgłosić za tydzień, może coś się zmieni. Oliwia spojrzała wokół. Ludzie w kolejce przyglądali się jej z mieszaniną ciekawości i współczucia. Starsza kobieta odwróciła wzrok. Facet w garniturze prychnął pod nosem. Gdzieś z tyłu ktoś szepnął, aż żal patrzeć, tak zrobili z niej biedaka. Czy mogę przynajmniej porozmawiać z kierownikiem? Spytała, starając się nie załamać. Już rozmawia pani z osobą decyzyjną, odpowiedziała kobieta, nie podnosząc wzroku. Kolejny proszę. Oliwia odsunęła się od okienka jak w transie. Kolana miała miękkie, czuła się jak wypłuta przez system. Prawie się przewróciła, kiedy drzwi banku zamknęły się za nią z cichym trzaskiem. Na zewnątrz panował chłodny, listopadowy poranek. Jej cienki płaszcz nie zatrzymywał wilgoci, a buty przesiąkły od chodzenia po mokrym betonie. Deszcz padał od kilku dni bez przerwy, jakby niebo też straciło wiarę w sens. Co teraz? Zapytała siebie w myślach. Czym zapłacę za antybiotyk dla mamy? Za jedzenie? Za światło? Telefon zawibrował w kieszeni. Numer zastrzeżony. Tak. Odebrała z rezygnacją. Dzień dobry, pani Oliwio Natorska. Mówi mecenas Szymon Paluch z Kancelarii Notarialnej Rządca i Wspólnicy. Dzwonię w sprawie testamentu pańskiego dziadka, Władysława Strychy. Przepraszam, co? Zapytała, przekonana, że to pomyłka. Dziadek zmarł kilka miesięcy temu. Toczyła się sprawa spadkowa z powodu konfliktu rodzinnego. Dziś sąd zakończył postępowanie. Chciałem panią poinformować, że została pani jedyną spadkobierczynią jego majątku. Oliwia stanęła jak wryta, przylepiona do zimnej ściany banku. Krople deszczu spływały jej po policzkach, ale nie była pewna, czy to już łzy, czy tylko pogoda bawiąca się w metafory.
Czy to jakiś żart? Proszę spojrzeć w e-mail. Przesłałem pani dokumenty. Spadek obejmuje dom w Konstancinie, pakiet większościowy w banku Imperium, portfel inwestycyjny i, zawiesił głos, blisko 5 milionów złotych środków płynnych. Oliwia nic nie odpowiedziała. Serce biło jej jak szalone. Bank Imperium? Ten sam, w którym ją przed chwilą zdeptano jak śmiecia? Czy może pani przyjechać jutro do kancelarii na podpisanie aktu przejęcia? Tak. Tak, oczywiście. Rozłączyła się. Stała kilka minut w ciszy, po czym zaśmiała się. Gorzko, dziwnie, aż przechodnie spojrzeli z niepokojem. Ktoś pukał ją w ramię, pytając, czy wszystko w porządku. Nie odpowiedziała. Ruszyła przed siebie, a każdy krok brzmiał jak echo nowego początku. Weszła do taniej kawiarni przy dworcu i usiadła przy oknie. Zamówiła herbatę za ostatnie drobne. Trzęsły jej się ręce, gdy przeglądała e-mail z dokumentami. Wszystko wyglądało autentycznie. Pieczęcie, sygnatury, załączniki. Dziadek? Ten sam, z którym kontakt urwał się kilkanaście lat temu, po rodzinnej awanturze. Rodzina zawsze ją zbywała, on nikomu nic nie zostawi, oszalał na starość. A teraz to ona miała wszystko. Dosłownie. Ciekawe, co powiedzą, kiedy wrócę do tego banku jako właścicielka, pomyślała, upijając łyk gorącej herbaty. W tej samej chwili do środka wszedł ochroniarz z banku. Spojrzał na nią krótko, bez rozpoznania. Przez sekundę miała ochotę wstać i krzyknąć: zobaczymy się jutro. Ale tym razem to ja zdecyduję, kto ma dostęp, a kto nie. Ale nie. Jeszcze nie. Zamiast tego spokojnie dokończyła herbatę. W jej oczach już nie było łez. Był tylko plan. I bardzo, bardzo chłodna pewność. Jutro zaczyna się moja zemsta. Ale będzie w białych rękawiczkach. Oliwia wstała z łóżka w wynajętym pokoju gościnnym z zupełnie nową energią. Noc była krótka, ale wystarczająco długa, by ułożyć w głowie plan. Miała już wszystko, czego potrzebowała: dowód tożsamości, pełnomocnictwo, dokumenty spadkowe, a przede wszystkim nową siłę. Założyła prostą, ale elegancką sukienkę, którą trzymała w walizce od miesięcy na lepsze czasy, które nigdy nie nadchodziły. Aż do dziś.
Włosy upięła w staranny kok, twarz podkreśliła lekkim makijażem. W lustrze nie widziała już Oliwii biedaczki. Widziała kobietę, która wraca do miejsca, gdzie ją upokorzono, ale tym razem z tarczą. Do kancelarii dotarła przed czasem. Mecenas Paluch przyjął ją z szacunkiem, jakby już wiedział, że ma przed sobą osobę o dużym znaczeniu. Podpisy, pieczątki, wymiana zdań, wszystko poszło sprawnie. I w końcu, oficjalnie posiada pani 68% udziałów w Banku Imperium. Oliwia uśmiechnęła się. Chciałabym dziś odwiedzić centralę. Nie jako klientka. Oczywiście. Zorganizuję asystenta i ochronę, odpowiedział bez zająknięcia. Czy mam ich uprzedzić? Nie. Chcę ich zastać takimi, jakimi są naprawdę. Główna siedziba Banku Imperium znajdowała się na prestiżowej ulicy w centrum. Szklany biurowiec, lśniące wnętrze, marmurowe podłogi i obsługa, której życzliwość była odwrotnie proporcjonalna do zasobności portfela klienta. Tydzień temu przeszła przez te drzwi jako nikt. Dziś, jako właścicielka większości udziałów. Weszła do środka. Tym razem nikt nie mógł zignorować kobiety z dyskretnym zegarkiem, eleganckim płaszczem i lekkim, pewnym uśmiechem. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Zapytał ten sam ochroniarz, który wtedy ją zignorował. Chciałabym porozmawiać z panią kierownik, powiedziała spokojnie. W jakiej sprawie? Proszę powiedzieć, że przyszła nowa właścicielka. Oliwia Natorska. Zamieszanie. Szepty. Nerwowe spojrzenia. Kobieta z zalejgi, ta sama, która odmówiła jej wypłaty, zbladła, gdy zobaczyła ją idącą w stronę biura. Głos jej zadrżał. Czy to możliwe? Oliwia skinęła głową. Tak. Wróciłam. I dziś zdecyduję, kto zostaje, a kto odchodzi. To był dopiero początek. Gdy drzwi do gabinetu kierowniczki banku zamknęły się za Oliwią, w środku zaległa grobowa cisza. Kobieta w średnim wieku, w granatowym kostiumie, której twarz jeszcze wczoraj była maską pogardy, dziś pobladła jak kreda. Pani Natorska, wyjąkała, próbując się podnieść z fotela. Czy mogę zaproponować kawy?
Dziękuję, nie przyszłam tu na pogawędki. Proszę usiąść. To będzie krótka rozmowa. Zacisnęła usta i wyciągnęła z teczki wydrukowany dokument. Oto pełna lista nieprawidłowości wykrytych przez wewnętrzny audyt. Działy obsługi klienta, szczególnie placówka, w której się znajdujemy, mają najniższy poziom zadowolenia klientów. Skargi są tuszowane, a protokoły fałszowane. Brzmi znajomo? Kierowniczka opuściła wzrok. To mogą być błędy systemowe. My tu mamy dużo presji z góry. Z tej góry właśnie przemawiam, przerwała jej Oliwia chłodno. Dziś po południu zostanie powołany zespół kontrolny. Pani zostaje zawieszona do czasu wyjaśnienia sytuacji. Ale ja... Proszę opuścić biuro. Dopiero gdy drzwi się za nią zamknęły, Oliwia odetchnęła. Serce waliło jej jak dzwon, ale usta pozostały spokojne. Jej zemsta właśnie zaczęła nabierać kształtu. Tego samego dnia odbyła się narada zarządu. Siedziała na czele stołu konferencyjnego z kobietą notującą po lewej stronie i nowym doradcą po prawej. Mówiła rzeczowo, konkretnie, bez cienia drżenia. Wprowadzimy nową politykę podejścia do klienta, oznajmiła. Każda placówka będzie miała obowiązek obsłużyć każdego, bez względu na jego stan konta. Chcę, żeby ten bank był miejscem szacunku, nie pychy. Niektórzy z zarządu szeptali coś między sobą. Ale nikt się nie odważył sprzeciwić. Na koniec dnia, gdy została sama, spojrzała przez panoramiczne okno na miasto. Dziadku, pomyślała, to dla ciebie. I dla każdej osoby, którą ktoś kiedyś zlekceważył. Ja już wiem, jak boli pogarda. Ale teraz wiem też, jak ją pokonać. Zaczęła od zamknięcia konta jednej osoby. Ale kończyła jako ta, która decydowała o losach całego banku. A to dopiero początek. Oliwia weszła do głównej sali konferencyjnej jak burza. Wysokie szpilki odbijały się echem od marmurowej podłogi, a delikatny zapach perfum, który zawsze kojarzył jej się z babcią, lawenda i ambra, unosił się w powietrzu jak cichy znak zmiany władzy. Cała rada nadzorcza siedziała już przy stole. Wszyscy mężczyźni, poza jedną kobietą w bordowym garniturze, która jeszcze nie wiedziała, że zostanie jej najbliższą współpracowniczką. Dzień dobry państwu, zaczęła, siadając na czele. Nazywam się Oliwia Natorska. Od wczoraj jestem głównym udziałowcem Banku Imperium. Dziś przedstawię państwu plan, który zmieni nie tylko sposób, w jaki działamy. Zmieni wszystko. Nie czekała na reakcję. Wzięła pilota i włączyła prezentację.
Przede wszystkim zlikwidujemy system klient premium. Koniec z pogardą wobec ludzi, którzy mają mniej. Naszym nowym hasłem jest szacunek to waluta bez kursu wymiany. Jedna z osób chrząknęła. Z całym szacunkiem, pani Natorska, ale ten plan może odstraszyć naszych najbogatszych inwestorów. Z całym szacunkiem, odparła bez mrugnięcia, to właśnie jeden z nich wyrzucił mnie z placówki za to, że miałam 37 złotych. A dziś jestem waszym szefem. Jeśli to odstraszy kogoś, kto nie potrafi dostrzec w człowieku człowieka, niech idzie gdzie indziej. Zapanowała cisza. Jeden z dyrektorów skinął głową powoli, z niechęcią. Drugi wyjął notatnik. Kobieta w bordowym garniturze uśmiechnęła się lekko. Kolejna sprawa, dodała Oliwia. Chcę, by dział szkoleń przygotował nowy program Empatia w praktyce bankowej. Każdy pracownik, od ochroniarza po dyrektora oddziału, ma obowiązek go ukończyć. Podniosły się szepty. Ma pani nasze poparcie, powiedział w końcu przewodniczący rady. Ale proszę pamiętać, że oczekujemy wyników. Wyniki to ja właśnie zaczynam tworzyć, odpowiedziała. Bo gdybyście tydzień temu dali mi szansę, to może nie byłoby mnie dziś tutaj. A może właśnie dzięki temu tu jestem. Kiedy wyszła z sali konferencyjnej, nikt już nie miał wątpliwości, coś się zmienia. Wieczorem, kiedy Oliwia wracała pieszo do domu, nie zamówiła szofera, choć mogła, przechodziła obok tej samej placówki banku. Stała tam chwilę, patrząc na okno, które tydzień temu odbijało jej zapłakaną twarz. Nagle ktoś wyszedł z banku. Starszy mężczyzna z siwymi włosami, który ewidentnie próbował ukryć emocje. Przepraszam, powiedział, podchodząc. Pani jest tą nową właścicielką? Tą, którą kiedyś. Skinęła głową. Widziałem, jak wtedy panią potraktowali. Chciałem pomóc, ale bałem się, że mnie wyrzucą też. Przepraszam. Oliwia spojrzała na niego łagodnie. Dziękuję. Ale niech pan wie, że nie chodzi o mnie. Chodzi o każdego, kto kiedyś został zignorowany. Uśmiechnął się z wdzięcznością. A ona ruszyła dalej, lżejsza. Bo wiedziała, że karma to nie bajka. To decyzja. A czasem wystarczy jeden podpis, by świat napisać od nowa.